Kompletnie nie wiem, zupełnie nie wiem. Spotkałam tego reżysera w Spatifie po raz pierwszy. Oczywiście to nie był żaden bankiet, myśmy się tam po prostu umówili. To nie były sprawy bankietowe, że myśmy nad ranem o 3:00 po prostu doszli do wniosku, że będziemy <laughs> pracować razem. No i tam się stało rzeczywiście coś takiego na tym pierwszej randce naszej, że ja poszłam już za panem Maciejem jak w dym, no i trafiłam tutaj do takiej grupy szaleńców, przepraszam wszystkich tutaj, ale takich cudownych szaleńców, że sama oszalałam <laughs> potem na ich punkcie i po prostu znalazłam się w jakimś zupełnie innym świecie, w którym do tej pory nie byłam, a żyję już długo i taka ekipa i taki film mi się w ogóle nigdy w życiu jeszcze nie zdarzył.
Tak, tak.
I za to jestem bardzo wdzięczna wnuczkowi mojemu, temu <laughs> Maciusiu.
<clears throat> Ja myślę, że przede wszystkim tutaj no nie mogę odpowiedzieć jednoznacznie na to pytanie, dlatego że tutaj było wiele powodów.
Ale możesz mówić prawdę.
Ale ja mówię prawdę, ja tylko mówię prawdę. I wydaje mi się, że przede wszystkim, po pierwsze, to ja bardzo podziwiam panią Anię za aktorstwo, za to, jaką jest osobą i jestem naprawdę, zawsze byłem zresztą pod ogromnym wrażeniem tego, co potrafi zrobić z postacią. I to jest jakby punkt pierwszy. Natomiast jakby kolejne nasuwały się już później jakby samoistnie, szczególnie jeżeli chodzi o tutaj o kwestię mojej babci, prawda, bo pani Ania gra po prostu moją babcię, którą znałem, którą bardzo kochałem, która już niestety nie jest z nami, ale która stała się inspiracją dla stworzenia tej postaci. I tutaj jakby wybór nie mógł być, no nie mógł być inny. Tak, ale dla mnie łatwiej to jest żaden argument, wręcz przeciwnie. Ja nie lubię, kiedy jest łatwo. Bo jak jest łatwo, to nie rozwijamy się, nie robimy nic, co by mogło, nie kreujemy. Właśnie łatwo jest na świecie dzisiaj i przez to wygląda on jak wygląda. Natomiast co mnie skłoniło? Przede wszystkim lata 80. to jest czas mojego dzieciństwa. I to stanowiło punkt wyjścia, tak naprawdę tęsknota za tamtym czasem i za tym, jak ja tamten czas widziałem. Dlatego, że w tym filmie tak naprawdę nie jest to kwestia wiernego odwzorowywania w każdym detalu, nie wiem, epoki. To nie o to w ogóle chodzi. Ja odwzorowuję świat, jaki pamiętam, czyli on jest przerysowany, on jest bardziej kolorowy być może niż był. Ale tak to mam zarejestrowane w swoich myślach, wspomnieniach. I tak na dobrą sprawę właśnie to stanowi tutaj cały trzon. Nic innego.
No była rzecz straszna jedna właśnie do dzisiejszego dnia. Mam nadzieję, że ten koszmar się skończy. Proszę Państwa, <laughs> to rzecz straszna, bo reżyser mi zawierzył i to, co powiedział, że ja mam sprostać temu zadaniu i cały czas się bałam, czy ja sprostam temu jego wyobrażeniu o postaci. Oczywiście my nie robimy takich dosłowności, że Maciej nie wymaga ode mnie ani odruchów, ani sposobu bycia czy mówienia, tak jak widziałeś swoją babcię.
Nie, nie, nie. Mhm.
No ja gram tak, jak ja to wyczytuję ze scenariusza i nie mamy ambicji takich, że to musi być dokładnie ta osoba. Ale niemniej jednak takie poczucie odpowiedzialności i strach przed tym, czy ja sprostam, towarzyszył mi do dzisiejszego dnia. Dziś na szczęście ten koszmar się kończy. <laughs> Ostatni dzień. I teraz zostawiam cię z tym koszmarem w montażu.
No właśnie, zobaczymy.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.